Sierpień. W sklepach i na targowiskach możemy cieszyć się smakiem i zapachem dojrzałych owoców. Dzięki ciężkiej pracy rolników i ogrodników możemy cieszyć się zbiorami jabłek i gruszek. Dzięki świadectwu jednego ze współczesnych mieszkańców Markowej możemy dowiedzieć się, że Józef Ulma także pasjonował się ogrodnictwem. W tych wspomnieniach słyszymy, że przechodząc drogą potrafił dojrzeć samotne owocowe drzewko. Potrafił zaraz wejść do sadu ze słowami na ustach: może byśmy coś przeszczepili, zebrali, może byśmy coś przycięli. Jak widzimy, pewność siebie dominowała w postawie naszego bohatera. W Piśmie Świętym, w księdze Zachariasza, słyszymy, abyśmy się nie bali zbliżyć do Boga, a On wtedy zbliży się do nas. W księdze Jozuego zaś czytamy: wzmocnij się i nie lękaj. Nie bój się i nie przerażaj, bo ja, Pan Bóg, jestem z Tobą, dokądkolwiek pójdziesz. Odwaga jest potrzebna, aby podejmować codzienne trudności. Oczywiście, nasze codzienne wyzwania nie będą łatwe, proste i bezproblemowe. Pójdziemy naprzód tylko wierząc, że nam się uda. Taki właśnie był nasz sługa Boży. Zbliżając się do Boga na modlitwie, bez lęku, potrafił odnaleźć swoje mocne strony. Potrafił dostrzec swoje talenty. Zastanów się, co ty możesz dzisiaj zrobić. Może odwiedzić samotną staruszkę w okolicy? Może posprzątać na podwórku? Albo zapytaj swojego duszpasterza, czy nie trzeba by skosić parafialnego trawnika. Możliwości jest wiele. Wystarczą tylko chęci i trochę odwagi. Zapytasz, skąd czerpać motywację i siłę do przełamania lęku? Odpowiedź jest prosta. Tam, gdzie jest twój najlepszy przyjaciel, Jezus Chrystus, który mówi: ja jestem, nie bój się. Otwórz się dzisiaj na świat, który potrzebuje twoich rąk, aby stać się lepszym, bardziej Chrystusowym.